A my w kuluarowych rozmowach wracamy do pakietu Fit for fifty five i ponownie pytanie o założenia do korekty, do jeszcze jednej analizy, czy może ucieczka do przodu i nowe rozwiązania.
Oceniając pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, tak naprawdę te trzy aspekty <laughs> trzeba uwzględnić. Po pierwsze, jako duża firma z branży sektora ciepłownictwa systemowego, z pewnym dystansem i rezerwą podchodzimy do oceny pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć ze względu na kryteria, jakie ten pakiet zawiera. W szczególności problematyczne dla nas jest definicja efektywnego systemu ciepłowniczego, kryteria emisyjne, które mają zastosowanie do wysokosprawnej kogeneracji, jak i również coś, co wynika z trzeciej rewizji dyrektywy O Z E, czyli zazielenianie ciepła i zaliczanie jako ciepła zielonego, które wytwarzane jest z energii elektrycznej, która pochodzi ze źródeł odnawialnych. To są takie elementy, które są dla nas wrażliwe. Oceniając pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, zauważyliśmy, że są pewne elementy, które są trudne do realizacji, a wręcz niemożliwe, bo co do idei trudno się nie zgodzić z tym, że trzeba transformować ciepłownictwo. Trzeba osiągać, dążyć do, do celu redukcji emisji C O dwa i przechodzić z paliw wysokoemisyjnych na nisko- i zeroemisyjne. Wspólnie z ministerstwem doszliśmy do wniosku, że potrzeba jest przygotowania rzetelnej analizy techniczno-ekonomicznej, która zmierzy się z założeniami pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć. I taką analizę w ramach P T S Z-u przygotowaliśmy w ramach specjalnego zespołu roboczego, któremu miałem przyjemność przewodniczyć. Kilka dni temu tę analizę przekazaliśmy do Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Celem tej analizy było pokazanie przy ramach i warunkach, które przewiduje pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, jak dostosować warianty technologiczne, żeby wypełnić kryteria, które są przewidywane w tym pakiecie. I przygotowaliśmy na podstawie założeń makroekonomicznych, rynkowych, dostępnych benchmarków technologicznych, benchmarków rynkowych i biorąc pod uwagę różnej wielkości rynki ciepła, przygotowaliśmy dla każdego rynku w przedziale, w przedziałach mocowych od zera do dwudziestu, dwadzieścia, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto, sto, trzysta, trzysta, pięćset i powyżej pięciuset dla tych największych systemów warianty technologiczne. Z każdym z tych wariantów technologicznych dobieraliśmy tak jednostki wytwórcze, które by wypełniały, dobierając miks paliwowy, do, wypełniałyby założenia pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć takie, jakie one są w wariancie przedstawionym przez Komisję Europejską. I wynikiem tej analizy jest to, po pierwsze, trudności technologiczne w dostępie do technologii, która by, szczególnie w dużych systemach ciepłowniczych, zapewniła realizację tych celów, które pakiet stawia. A nawet jeśli byłaby technologia dostępna, to drugim problemem są koszty. Biorąc pod uwagę nakłady inwestycyjne, które musielibyśmy ponieść, Wyszło nam, że zarówno na infrastrukturę wytwórczą, infrastrukturę sieciową, czyli przesył i dystrybucję i dostosowanie instalacji odbiorczych, to w wariancie zależy, czy minimum, czy maksimum kapeksowym, wyszłoby nam od dwustu siedemdziesięciu siedmiu do czterystu dziesięciu miliardów złotych do poniesienia do roku dwa tysiące czterdziestego piątego, z czego, i to jest bardzo ważne, zdecydowana większość tych środków, bo ponad połowę musiałaby zostać poniesiona do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli w bardzo krótkiej perspektywie czasowej. Więc biorąc pod uwagę realia i też obciążenie odbiorców, też żebyśmy nie, coś na co zwraca uwagę bardzo Komisja Europejska, nie zwiększali też procentu ubóstwa energetycznego wśród odbiorców, to bardzo trudne jest, a wręcz bym powiedział, że niemożliwe osiągnięcie celów z pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć w kształcie, w którym jest on obecnie. Więc coś, co trzeba zrobić, to te trzy dyrektywy trzeba było zmodyfikować zgodnie ze stanowiskiem, które przedstawiamy, czyli przesunąć pewne, e, pewne ramy czasowe dla kogeneracji gazowej, tak żeby te inwestycje mogły zostać realnie, być realnie przeprowadzone, by zapewnić pewien okres zwrotu z inwestycji, a również e, zazieleniać ciepło ciepłem, które pochodzi z energii elektrycznej z odnawialnych źródeł energii. Są tak naprawdę trzy główne postulaty, które jeżeli zostałyby wprowadzone do pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć, to urealniamy cel, który nadal jest ambitny. Chciałbym dodać jeszcze kwestię dotyczącą zapewnienia finansowania dla transformacji sektora ciepłowniczego, co jest bardzo dużym wyzwaniem. Tak jak wspomniałem, koszty tej transformacji będą bardzo wysokie, natomiast cel, który przyświeca, no trudno się z nim nie zgodzić, trzeba transformować ciepłownictwo. Natomiast bardzo ważne jest zapewnienie finansowania, nie tylko zewnętrznego, ale i również zapewnienie środków przedsiębiorstwom energetycznym do finansowania tych inwestycji ze środków własnych. I tutaj mamy dwa elementy. Po pierwsze, powinny być odpowiednie programy jak Krajowy Plan Odbudowy czy Fundusz Transformacji Energetyki, który obecnie jest jakby w trakcie przygotowania. Liczymy tutaj na bardzo duży udział środków skierowanych do przedsiębiorstw energetycznych, na, mających na celu przeprowadzenie tych inwestycji, które są konieczne. Ale drugi aspekt, który jest dla nas bardzo istotny, to jest zapewnienie środków własnych tym przedsiębiorstwom, a działamy w sektorze regulowanym. Tutaj mi głównie chodzi o kwestie taryfowe i ceny taryfowe dla przedsiębiorstw ciepłowniczych. Ostatnio Ministerstwo Klimatu i Środowiska przeprowadziło nowelizację rozporządzenia taryfowego dla ciepła. To kierunek, który obrało Ministerstwo Klimatu i Środowiska jest, jest dobry, bo uelastyczniło ten współczynnik K, który jest bardzo istotny dla jednostek kogeneracji będących na metodzie benchmarkowej, którego zakres przedmiotowy został rozszerzony o ist-, o istotną zmianę warunków prowadzenia działalności gospodarczej. Jest to dla nas ważne. Natomiast to, że się istotne warunki zmieniły w ostatnim czasie, I mówię tutaj o cenach C O dwa i o cenach paliwa, nie znalazły niestety odzwierciedlenia w średniej cenie, w cenie referencyjnej na rok dwudziesty drugi siłą rzeczy. Po prostu mechanizm taryfowy i jego bezwładność przenosi te mm, impulsy z, z dużym opóźnieniem niż wymagają tego warunki rynkowe. Prezes Urzędu Regulacji Energetyki po raz pierwszy w tym roku ogłosił wskaźnik referencyjny, który jest wyższy od jednego i ogłosił go na poziomie jeden dwadzieścia pięć dla paliw stałych i jeden trzydzieści jeden dla paliw gazowych. Ta zmiana w podejściu prezesa U R E jest bardzo dobra, natomiast niestety coś, co budzi zaniepokojenie, to zawężająca interpretacja tych nowych przepisów i ograniczenie stosowania tych nowych przepisów wyłącznie do jednostek kogeneracji oddanych do użytku po trzeciego listopada dwa tysiące dziesiątego. Uważamy, że taka zawężająca interpretacja nie jest właściwa i przedstawiliśmy na to argumenty prawne, natomiast co, stanowisko prezesa U R E jest tutaj jednoznaczne i coś, co należy teraz zrobić, tu apelujemy do Ministerstwa Klimatu i Środowiska, to przeprowadzenie pilnej nowelizacji tego rozporządzenia taryfowego dla ciepła, które pozwoliłoby tym nowym mechanizmem objąć wszystkie jednostki kogeneracji, ponieważ warunki prowadzenia i zmiana tych warunków prowadzenia działalności gospodarczej w tym sektorze, czyli wysokie koszty C O dwa i wysokie ceny paliwa, dotknęły wszystkich porówno, więc jakby nie widzimy tutaj uzasadnienia dla zawężającej interpretacji, więc konieczna jest pilna zmiana rozporządzenia, żeby zapewnić odpowiednie, e, środki przedsiębiorstwom na transformację energetyczną.